Witajcie w kolejnej części najgłupszych newsów z kraju i zagranicy. Z powodu poprzedniego odcinka miałem pierwsze spięcie z YouTube'owymi cenzorami, a w komentarzach oprócz propsów pojawia się od was trochę ciekawych pytań. Odniosę się do tego wszystkiego jednak na samym końcu, bo większość z was przychodzi tu po regularną dawkę absurdu, a nie po historię z działania kanału. Tak więc wiadomości gminne i inne usłyszycie po newsach, a teraz chwyćcie się foteli i zaczynamy raport ze świata nonsensu. Turysta chciał zjechać ze szczytu Rysów na jabłuszku. Jak informują media, po drodze miał go wystraszyć lis, dzięki któremu zgubił swój środek transportu i musiał wrócić na górę, gdzie spędził noc, a nad ranem ewakuowali go toprowcy. Powinien dziękować temu lisowi za to zatrzymanie, bo gdyby nie ta interwencja, to mógłby polecieć nad czarny staw, jak w Griswoldach. Wyobraź sobie, słyszysz, że ktoś dobija ci się do drzwi w środku nocy. Patrzysz przez wizjer, a tam dwa aligatory wpadły na kolację. Taki widok zobaczył mieszkający na Florydzie użytkownik Reddita, który cieszy się, że automatycznie od razu nie otworzył drzwi, żeby sprawdzić, kto majstruje przy dzwonku. Chociaż w sumie mogło być ciekawie, bo zachowują się one jak dwóch nawalonych szwagrów wracających z baru. Ale jednak, żeby bez zapowiedzi wpadać do kogoś o tej godzinie, to trzeba być niezłym gadem. Jeśli kiedyś zastanawiałeś się, czy niektórzy kierowcy znaleźli prawko w chipsach, to okazuje się, że mogłeś mieć rację. Straż Graniczna na przejściu w Medyce zatrzymała dwóch ukraińskich kierowców autobusu, którzy do Polski próbowali wwieźć 203 podrobione prawa jazdy ukryte między chipsami. Co gorsze, wszystkie z nich miały dopisaną kategorię C uprawniającą do kierowania ciężarówkami, co oznacza, że dzięki Straży Granicznej na polskie drogi nie wyjechało ponad 200 kierowców, którzy prowadzić ciężarówkę uczyli się z tutoriali na YouTubie. Zatrzymani bronią się i mówią, że nie wiedzieli, że przemycają podrobione dokumenty, natomiast przyznali się do przemytu 27 litrów płynu do e-papierosów, które też były na pokładzie. Trzeba przyznać, że chłopaki ofertę mieli urozmaiconą. Najważniejsze na randce to zrobić spore wrażenie. Na pewno udało się to temu facetowi, który zabrał swoją wybrankę oglądać zachód słońca na plaży i zapadł się po pas piasku. Julia nie dała sama rady wyciągnąć swego Romea z paszczy matki natury, więc wezwali ratowników, którzy wzięli otyłego pana na hol. Ciekawe, czy po tej akcji ze wstydu zapadł się pod ziemię. Fala przemocy ogarnęła wydarzenie Stop Przemocy w Teksasie. W czasie charytatywnej imprezy, która miała zwrócić uwagę na problem agresji wśród młodzieży, doszło do masowej bójki agresywnych dorosłych. Policja ogarnęła sytuację, a po bitwie pozostały tylko klapki i peruki na podłodze. Mi się coś wydaje, że jak uczestnicy chcą zatrzymać przemoc na dzielnicy, to najlepiej niech zaczną od siebie.
Mam nadzieję, że nacieszyliście się już słońcem, bo naukowcy chcą je teraz przyćmić. Jak informuje Polskie Radio powołujące się na The Telegraph, na taki eksperyment zgodził się rząd Wielkiej Brytanii, która, jak wiemy, znana jest z prażącego słońca i błękitnego nieba przez cały rok. 50 milionów funtów dotacji ma zostać przeznaczone m.in. na wstrzykiwanie aerozoli do atmosfery, które pomogą odbijać światło słoneczne. Trzeba przyznać, że zachęcanie ludzi do zakładania fotowoltaiki, a potem przyciemnianie słońca brzmi jak ciekawa strategia, ale ja jednak zalecam ostrożność. W końcu już film dokumentalny Matrix pokazał, czym to się może skończyć.
Nie wiadomo, kto uderzył pierwszy, my czy one. Ale to my zasnuliśmy niebo dymem.
Pewien Japończyk przez 10 lat ciężko pracował i odkładał pieniądze, żeby kupić sobie wymarzone Ferrari. I udało mu się. Jednak zaledwie godzinę po odebraniu z salonu samochód się zapalił i spłonął na oczach świeżo upieczonego właściciela. Świeżo upieczonego na szczęście tylko przenośni, bo kierowca zdążył w porę wysiąść i z bezpiecznej odległości mógł patrzeć, jak jego marzenia lecą z dymem. Nie traci on jednak pogody ducha i cieszy się, że wyszedł z tego cało. Tak więc niby sprawdziło się podejście, że jak będziecie ciężko pracować przez wiele lat, to może i w końcu spełnicie marzenia. Niestety nikt przy tym nie dodaje, że te marzenia mogą trwać bardzo krótko. W USA precyzują, kto może startować w kobiecych dyscyplinach, natomiast w Chinach do biegu w półmaratonie dopuszczono roboty. Do biegu przystąpiło 21 humanoidalnych konstrukcji lokalnej produkcji wraz z ekipami sterującymi. Co prawda część nawet nie ruszyła z miejsca, część wpadła na barierki lub gubiła drogę, a jednemu nawet odpadła głowa, ale ostatecznie do mety najszybszy robobiegacz dotarł po 2 godzinach i 40 minutach. Czas wydłużył pewnie fakt, że 3 razy trzeba mu było wymieniać baterię. Biorąc pod uwagę, że najszybszy człowiek w tym wyścigu dobiegł prawie 1,5 godziny szybciej, to znaczy, że mamy jeszcze spore szanse uciec przed goniącym nas Terminatorem. Przynajmniej póki co. U nas też się wiele dzieje w technologiach. Na przykład Ministerstwo Cyfryzacji zapowiedziało zmianę nazwy kwalifikowanej usługi rejestrowanego doręczenia elektronicznego, kiedy jeden uważny obywatel zwrócił uwagę, że akronim tej nazwy to staropolskie kurde. Ja osobiście sugeruję zmianę na kwalifikowana usługa rejestrowanej wysyłki automatycznej. Brzmi znacznie bardziej swojsko. Jezus Chrystus z Nazaretu został aresztowany za nielegalne przekroczenie granicy meksykańsko-amerykańskiej. Patrol konny zatrzymał długowłosego mężczyznę w znoszonych ubraniach, który wyglądał, jakby przez 40 dni błąkał się po pustyni. Przedstawił się on dokładnie jako Cristo Jesus de Nazaret. Niestety zamiast dobrej nowiny ze sobą niósł pistolet Smith & Wesson. Teraz odpowie za nielegalne przebywanie w USA oraz nielegalne posiadanie broni. Tak przynajmniej można wyczytać z aktu oskarżenia wystawionego na jego nazwisko. Na szczęście dla niego wyrok wyda sędzia z Teksasu, a nie Poncjusz Piłat.
Pozostając przy wielkanocnych tematach, 84-letni mężczyzna został ranny, kiedy spadł z krzyża podczas inscenizacji ukrzyżowania. Do zdarzenia doszło w Wielki Piątek na masońskim cmentarzu w Virginii Zachodniej, kiedy senior za słabo przywiązany do krzyża spadł z wysokości prawie 3 metrów. Jego stan się poprawia, jednak wbrew jego oczekiwaniom nie wyszedł ze szpitala trzeciego dnia o świcie. Niech to będzie nauka dla wszystkich, którzy chcą wiernie odwzorowywać te wydarzenia. Jak nie chcecie, żeby ludzie spadali z krzyża, to nie używajcie sznurków, tylko gwoździ. Mężczyzna zgłosił, że na statku jest bomba, bo nie chciał, żeby jego dziewczyna popłynęła w rejs bez niego. Chodziło dokładnie o imprezowy statek wycieczkowy po Karaibach, który cieszy się opinią pływającego klubu. Jednym słowem, chłopie, jak ci się nie podoba, że twoja dziewczyna wybiera się na taką przygodę, a ciebie zostawia do pilnowania zwierząt domowych, to czas przemyśleć sens tego związku, a nie wymyślać z bombami. Statek zatrzymałeś tylko na kilka godzin, a teraz ty pójdziesz siedzieć na 8 miesięcy. Mężczyzna, który stoczył się z urwiska, powiedział ratownikom, że zepchnął go tam jego własny pies. Jak tłumaczy, chciał podnieść psa o imieniu Benji, żeby przenieść go przez przeszkodę w trakcie spaceru po Eagle Crag w Wielkiej Brytanii, ale on miał inne plany i jak Leonidas z 300 posłał swojego pancia w dół zbocza. I chociaż mężczyzna tłumaczył, że zdążył psu wybaczyć jeszcze zanim przestał się turlać z góry na dół, to po minie czworonoga widać, że chyba ciągle czuje wyrzuty sumienia. 7 przypadków cholery odnotowano w tym roku w Europie. Jak się okazuje, wszystkie te przypadki prowadzą w jedno miejsce, jakim jest święte źródło w Etiopii. Kraj ten zmaga się z epidemią cholery, co nie przeszkodziło pielgrzymom z Europy tam jechać i spożywać zakażoną wodę. Nie wiem, jakiego daru od Boga oczekiwali, ale na pewno nie takiego. Wielkanocny króliczek najwidoczniej pozazdrościł świętemu Mikołajowi latania saniami i wskoczył bezpośrednio do silnika samolotu pasażerskiego w trakcie startu. Zderzenia z królikami są zdecydowanie rzadsze niż zderzenia z ptakami, ale załoga wiedziała, co robi i dający pokazy świetlne na niebie samolot szybko wrócił na lotnisko. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Oczywiście nie licząc królika. Zdecydowanie lepsze szczęście do pojazdów miał ten królik z Chin, którego pan kupił mu czworonożnego robota. Do samoobrony przed biegającymi robomaratończykami założył mu też karabin maszynowy. Mam nadzieję, że ta broń to tylko atrapa, bo już Monty Python ostrzegał, jak krwiożercze są to zwierzęta. Pamiętacie imprezę z filmu Project X? No więc dyrektorka szkoły na Florydzie zapewne pamięta, bo postanowiła przypomnieć sobie lata młodości i zorganizowała taką samą bibę z uczniami w swoim domu. Jak wymienia policja, ponad 100 nieletnich na imprezie miało nieograniczony dostęp do alkoholu, jarania, niektórzy mieli broń palną, a żeby impreza była kompletna, to doszło na niej również do pobicia niepełnosprawnego. Inna nauczycielka z tej samej szkoły wyraźnie nawalona próbowała powstrzymać policję przed interwencją, czym tylko sama sobie zaszkodziła. Teraz obie panie odpowiedzą m.in. za demoralizację nieletnich i zakłócanie porządku. Ale to wszystko się zmienia. Za moich czasów jedyna impreza z nauczycielami to była studniówka.
Szał na dubajską czekoladę spowodował, że cena pistacji wzrosła aż o 30%, donosi Financial Times. Jak informuje magazyn, dubajska czekolada była lokalnym przysmakiem do momentu, aż jedna tiktokerka nie nagrała filmu, na którym się nią zajada. Nagranie to obejrzało ponad 120 milionów ludzi, a jej pomysł na sławę zaczęli kopiować inni influencerzy. Sprawiło to ogromny wzrost popytu na ten produkt, a jego wzmożona produkcja uszczupliła zapasy pistacji na świecie i doprowadziła do wzrostu cen. Można więc to dopisać jako kolejny powód, za który nie lubi się tiktokowych influencerów. Burmistrz miasta Lancaster w Kalifornii zaproponował kontrowersyjny pomysł na pozbycie się bezdomnych z ulic.
I want to give them all the fentanyl they want.
Jego wypowiedź wywołała sporo negatywnych komentarzy, ale on nie wycofuje się ze swoich słów. W ostatnim wywiadzie dodaje, że nie kierował tego do uczciwych bezdomnych, którym się w życiu tylko powinęła noga, ale do tych przestępców wśród bezdomnych, dla których nie ma sympatii i współczucia. Pomysł może kontrowersyjny, ale trzeba przyznać, że darmowa działka dla wszystkich to niezłe hasło wyborcze i nawet u nas by pasowało do kryzysu mieszkaniowego. Trochę czuję się jak ten burmistrz, bo sam daję wam groźną dawkę ryjących banie treści. Ale skoro tu wracacie i ciągle was przybywa, to wam się chyba podoba. Nie podoba się to jednak do końca YouTube'owym cenzorom. Pewnie niektórzy z was zauważyli, że z poprzedniego filmu zniknął news o wyczynach Białorusina na S8 w Warszawie. YouTube najpierw nie miał z nim problemu, a potem przyblokował cały film ze względu na pokazywanie niebezpiecznych zachowań. Tak więc ten fragment został wycięty. To tym dziwniejsze, że kanały informacyjne na YouTubach normalnie pokazują to samo zdarzenie. No cóż, po raz kolejny okazuje się, że na YouTubie jak w życiu. Większy może więcej. Przejdźmy do pytania od was. Pytacie na przykład, czy jestem mualanem. No więc odpowiedź brzmi, nie jestem, chociaż chciałbym. Niestety, ja muszę sam sobie gotować i nikt mi za to nie płaci. Pytaliście też o news o słoniach i widocznie kilku osobom gryzie się z tytułem filmu. Fakt, jak sam przyznałem, słonie zachowywały się mądrzej niż niektórzy ludzie. News sam w sobie należy jednak do kategorii ciekawostek, a nie poważnych wiadomości. W założeniach chciałem w tej serii pokazywać również takie rzeczy, które niekoniecznie pokazują czyjeś głupie zachowanie, ale są takimi pozytywnymi głupotkami, które mogą wam poprawić humor. Dajcie znać, jak to widzicie i czy dalej takie newsy dorzucać. Kolejne pytanie, a raczej sugestia padła w temacie numeracji. Zdecydowałem się na numerowanie odcinków, bo daty niepotrzebnie wydłużają tytuł, a YouTube i tak podaje, kiedy film został dodany, więc nie ma co tego dublować w tytule. Dzięki jednak za radę, może w przyszłości to zmienię, ale na ten moment zostanie tak jak jest. A wy co o tym sądzicie? To tyle z wieści gminnych na dziś. Dzięki za wysłuchanie i widzimy się w kolejnym odcinku.